Jest zimno, czyli dobrze, bo w końcu można pooddychać normalnym, świeżym powietrzem, a nie jakąś duchotą.
Dobrze! Zimno.
Jest godzina o, ósma trzydzieści siedem, więc zasadniczo wyjechaliśmy dwadzieścia dwie minuty temu stąd.
Za trzynaście godzin będzie najlepsza godzina na świecie.
No, na razie wszystko idzie zgodnie z planem prawie.
Jak się tył bawi? Odpowiednio.
Ma być skutecznie, ale jak najprościej.
Tak oto wygląda oficjum gówniarza. Nowicjatu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I proszę bardzo, proszę. Jak to idzie? Od razu jak to idzie. O! Elegancko. Proszę, proszę spojrzeć do kamery. O!
Dziękujemy. Prosimy o podsumowanie aktualnego stanu pracy.
Ogólnie przód do przodu i tył też do przodu, także tutaj no, myślę, że tyle możemy powiedzieć. Dziękuję.
Obiektywna opinia na temat pobytu do tej pory. Jest bardzo, bardzo fajnie i kulturalnie. Spożyliśmy właśnie obiad i odpoczywamy, czekając na losowanie, gdy dowiemy się, kto się za nas modli. Sióstr.
Klucz mi podaj, proszę.
Spotkanie chwilkę potrwało, a teraz będziemy sobie szli na adorację, a potem na mszę.
Było świetnie. Siostry były bardzo miłe. Um, powiedzieli, że mówim ładnie po polsku, ale to nie jest prawda. A tak, ogólnie bardzo świetni. A kapelan też. Świetny człowiek.
Bardzo mi spodobali się siostry. Bardzo fajna wspólnota, naprawdę taka. Widać, że to jest tej radości dużo. A, że w ogóle ta wspólnota jakoś tak żyje. I to mi dało jakąś taką skalę, że po prostu wyjechaliśmy z tej Warszawy. Teraz patrzę na ten klasztor, nie wiem, z takiego oddalenia kilkanastu kilometrów. I to jest fajne.